Dzień dobry. Dzisiaj opowiem Wam o państwie polskim.
A co to jest państwo?
To jest organizacja, która posiada dane, tery- dane terytorium i oznaczone granice. Sprawuje też władzę nad mieszkającą ludnością.
Co robi państwo?
Broni granic i dba o kontakty międzynarodowe. Dba również o gospodarkę, edukację, bezpieczeństwo i inne sprawy wewnętrzne.
A jak działa państwo?
Państwo jest prezydent.
A kto może zostać prezydentem?
Każdy trzydziestopięcioletni obywatel Polski, który wygra większościowe wybory, odbywające się co pięć lat, musi zdobyć więcej niż połowę głosów w pierwszej lub drugiej turze.
A co robi prezydent?
Przede wszystkim reprezentuje Polskę na arenie międzynarodowej. Mianuje ambasadorów, ratyfikuje umowy międzynarodowe, powołuje premiera i rząd, mianuje sędziów, nadaje tytuły naukowe, ogłasza wybory do parlamentu, ma prawo weta, czyli może odesłać ustawę do ponownego sprawdzenia. Może skorzystać z prawa łaski, czyli uwolnić kogoś od kary. Jest zwierzchnikiem armii. Prezes Rady Ministrów, czyli premier, razem z ministrami tworzą rząd. Jest on razem z prezydentem władzą wykonawczą. Nadzoruje działalność państwa, zarządza nim i wprowadza w życie nowe prawo. Polski parlament składa się z dwóch izb, Sejmu i Senatu. Razem stanowią władzę ustawodawczą. W Sejmie zasiada czterystu sześćdziesięciu posłów, wybieranych co cztery lata w wyborach proporcjonalnych. Znaczy, że dane ugrupowanie otrzyma tyle procent miejsc w Sejmie, jaki zdobyło procent głosów. Sejm tworzy nowe prawa i przekazuje je dalej do Senatu. W Senacie zasiada stu senatorów.
Co robi senat?
Senat analizuje ustawy przysłane przez Sejm. Wprowadza poprawki, odrzuca lub zatwierdza. Potem przesyła je z powrotem do Sejmu. Władzę sądowniczą sprawują sądy i trybunały. Wspólnie pilnują przestrzegania prawa. Stoimy pod Sądem Najwyższym, który pilnuje, żeby pozostałe sądy pracowały zgodnie z prawem. Trybunał Konstytucyjny na wniosek prezydenta lub obywateli sprawdza, czy nowe prawo jest zgodne z ustawą podstawową, czyli konstytucją. Władza sądownicza, ustawodawcza i wykonawcza są od siebie niezależne i równoważne. Na tym polega zasada trójpodziału władzy. Mam nadzieję, że podobał się Wam mój film i zobaczycie następny.